Dziesięć kapel z pogranicza rocka i metalu wystąpiło w ostatni weekend w parku Słupna podczas festiwalu Srogie Granie. Wydarzenie to nie tylko muzyczne wrażenia, ale także wystawa sztuki, wypoczynek w gronie najbliższych czy zlot zabytkowych samochodów. Festiwal Srogie Granie po raz pierwszy odbył się w Mysłowicach, a przywędrował z Tychów, gdzie miały miejsce trzy poprzednie edycje.
Park Słupna, na którym teraz jesteśmy, jest naprawdę pięknym miejscem i obiecuje dużo z tego, co tutaj możemy widzieć. Dlatego zdecydowaliśmy się, że no szkoda by było nie wykorzystać możliwości e, jakby stworzenia tutaj festiwalu. E, mieliśmy możliwość, także z niej skorzystaliśmy.
Jak sama nazwa wskazuje, festiwal stawia na ciężkie brzmienia z pogranicza szeroko pojętego rocka i metalu. Główną gwiazdą imprezy był zespół Materia. Oprócz tego zagrali Free Trip, Philadelphia Project, Punched Orange, Zero Stopni, Snowblind, Qualia, Taint, Kluski oraz Srogo.
Gra dziesięć zespołów, z czego dziewięć są to takie zespoły, można nazwać mniejszego kalibru. Chcielibyśmy ściągać większe gwiazdy, ale niestety na chwilę obecną robimy cały festiwal, że tak powiem, własnym sumptem, z własnego budżetu. Dzięki, że tak powiem, zespołom, które spotykamy na naszej drodze muzycznej, gdzieś tam po różnych koncertach i tak dalej. Jesteśmy w stanie zaprosić takie zespoły właśnie, które teraz występują na scenie.
Dodatkowymi atrakcjami festiwalu były między innymi zlot miłośników starej motoryzacji, leśny kącik chilloutowy oraz leśna galeria sztuki.